Ciekawy temat i brzydkie słówko odhaczyłam na YouTubie dla dorosłych. Męska dziwka. Znasz taki termin? Nie, nikt tego nie uczył w internecie, nikt o tym nie mówi, a ludzie lubią takie kolorowe sformułowania. Męska dziwka, to ja ci powiem, kim to jest ten facet. To jest facet, który popieprza za zwykle jedną kobietą albo różnymi kobietami, który w jednej wersji taki facet popieprza za każdą babą, co ma kasę albo cokolwiek ma, żeby podpieprzać od niej pieniądze, od niej rzeczy, no wiadomo, kraść, żyć sobie na jej koszt albo mieć sobie babę jak mamusia. To jest męska dziwka po prostu. Lata z wywieszonym fiutem za tą babą, żeby za sekscesy mieć rzeczy, jej pieniądze, albo jej status, albo po prostu z nią się pokazać publicznie. I nie jedno, czasem męska dziwka jest też, czasem jest to facet biedny, czasem jest to facet po prostu popierdolony psychicznie, a czasem jest to facet, który jest nawet bogaty, ale na zasadzie ubzdurał sobie we łbie, że ty jesteś tą jedyną i tak dalej. Ale na zasadzie jest bogaty dlatego, bo non stop rżnie finansowo innych i będzie za tobą popieprzał. Jedyne, co ma do zaoferowania, to jest fiut, a nawet jakby miał pieniądze, to jest to gówno warte, bo najczęściej, bo bogaci mężczyźni nie wszyscy są mądrzy, niestety. Czyli męska dziwka, tak reasumując, to jest facet, który popieprza za tobą dla twoich pieniędzy, dla wszystkiego, co ty masz, czy możesz dać, czy możesz zarobić. Będzie robił wszystko, żeby wziąć z tobą ślub, będzie ci wszystko dla ciebie robił, przede wszystkim fiuta ci oferuje, żebyś ty wszystko, kobieto, dla niego robiła, to jest męska dziwka. Męska dziwka to też facet, który popierdala i rucha wszystko, co po prostu się rusza, jeśli chodzi o kobiety. Wszystko, na lewo, prawo, to jest męska dziwka. To nie jest kobieta, która za przeproszeniem daje ciała, tylko ten facet, co wsadza fiuta we wszystko, co jest na widoku. Jedni mówią, że to jest ogier. Nie, jesteś męską dziwką, jak za przeproszeniem pierdolisz wszystko, co się rusza, czy lepszej, czy gorszej jakości kobiety. Z kwiatka na kwiatek to jest po prostu ruchadło. A ja za przeproszeniem z nikim nie sypiam, bo nie chcę. Więc sorry, ale jak ty za mną poginasz, to kto tu jest tą dziwką? I taki facet niejednokrotnie jeszcze mówi o kobiecie, którego wcale nie chce. Na przykład ja nie chcę nikogo. Czy wyglądam dobrze, czy wyglądam chujowo. Mam to gdzieś. Wygląd to nie wszystko, charakter jest najważniejszy. To